Moi kochani, wyszła już gra Squid Game dwadzieścia cztery. Teraz wam pokażę, co w niej jest. Mamy na przykład paczki różne. Tu w paczce tej można wygrać siedemdziesiąt dziewięć plus, tu w osiemdziesiąt jeden plus, można nawet osiemdziesiąt pięć plus, a w osiemdziesiąt plus można wygrać osiemdziesiąt cztery. I zobaczcie, paczki lig są, paczki krajów, paczki pozycji są, paczki specjalne i player. Teraz sobie otworzymy tą player i mocniejsza to jest ta siedemdziesiąt cztery. Można sobie ją sprzedawać, różne rzeczy są. Moje paczki, o, i zobaczymy, co nam wyjdzie. Dobra karta, osiemdziesiąt jeden, Martinez. Tu można online grać. Są turnieje online, minigry. A teraz wam pokażę, jak y, pobrać. Pisu, wpisujemy sobie smoq y, Game dwadzieścia cztery. Y, wciskamy to. Y, zainstaluj. Jak zainstalujemy, to mamy już pięćdziesiąt tysięcy coinsów. To był taki poradnik. Dziękuję.